W dwa tysiące szóstym roku T T szukało miejsca do tego, żeby stworzyć nowy oddział. W Polsce było już w kilku, w kilku innych lokalizacjach i dalej miało plany na, na dalszy rozwój. Łódź wydawała się miastem spośród kandydatów o największym potencjale i myślę, że nadal tak jest. Łódź, Łódź jest miastem, które ma duży potencjał, który nadal nie jest do końca odkryty. Ma duży potencjał, jeżeli chodzi o środki naukowe, czy o dużą bazę akademicką. Jest dobra atmosfera i miejsce na to, żeby tworzyć nowe rozwiązania, tworzyć coś nowego. Poza tym Łódź jest bardzo głodna też nowych, nowych firm, nowych pomysłów i sukcesów. I to jest fajne, fajne miejsce, żeby tworzyć sobie nowy, nowy oddział. Szukaliśmy, jeśli chodzi o budynek, to ten, co prawda jest pofabryczny, jest blisko strefy ekonomicznej, blisko centrum, ale ten głównie wybraliśmy ze względu na, na tarasy. Mamy czterysta metrów kwadratowych tarasów na penthouse'ie. Jest to jedyna to taka miejscówka w Łodzi, którą byliśmy w stanie znaleźć. I, no i nas urzekła. Nikt jeszcze takiego biura nie robił i nie zagospodarował tego w jakiś fajny sposób.